Witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie przyszłam do domu, czyli taki standard, nagrywam film na bieżąco, bo nie udało mi się nic zrobić w niedzielę takiego. Sobota oczywiście zapracowana, porządki domowe, których niestety już nie widać, <laughs> ale tak to jest. W domu się mieszka, dom to nie muzeum. No i po prostu bałagani się na bieżąco. Jak się sprząta na bieżąco, to i na bieżąco się bałagani. No ale ja dzisiaj nie o tym bałaganie. W ogóle tu obok mnie jest ptaszek, ten, który kupiłam. Jeszcze go nie zdążyłam postawić. Już myślałam nawet, czy... Ale jest, słuchajcie, świeci się. Włożyłam sobie do niego baterię i chyba zaraz go włączę i postawię sobie tutaj na tą półkę, bo on będzie tu się fajnie prezentował. A jak uda mi się, wiecie, w weekend jeszcze zajść raz do Tediego i byłyby takie brązowe, to chyba skuszę się, bo cena naprawdę była okazyjna. Dla tych, którzy nie widzieli filmu, no to film był w niedzielę o 10, chyba jakoś tak go włączyłam, z przeglądu trzech różnych sklepów i moich żali i takich tam innych. No i jako, że nie nagrałam wczoraj żadnego filmu, bo po prostu no nie złożyło się, zrobiło się gorąco, ale to tak upalnie się zrobiło, ma być jeszcze jutro chyba ponad 30 stopni, więc temperatura naprawdę daje czadu. Jak było chłodno, to tak nagle się zrobiło gorąco. Myśleliśmy, że niedziela będzie fajna, wiecie, że będzie można się gdzieś wybrać dalej, ale okazało się, że niedziela była taka sobie, trochę popadało rano, później zachmurzyło się, taka jakaś nijaka pogoda, więc ja już się cieszę, że dotarłam do domu, że ściągłam skarpetki i buty znowu, wiecie, jaka to ulga, nie? Jak cały czas jesteście na nogach w takich zamkniętych butach, a jak się zastanawiacie, na co dziwnie zerkam, to Moluś! Moli zjada bratki. Nie, za chwilę Wam też pokażę balkon, bo przestawiłam tam trochę kwiatów, no dobra, tylko jeden, ale dużo lepiej to wygląda, bo te petunie już zaczęły się pokładać i powiem Wam, że zapach wieczorem jest taki piękny, jak te kwiaty się wieczorem nagrzeją, szczególnie mam na myśli wczoraj, gdzie słońce było i kwiatki się nagrzały i te petunie tak intensywnie pachniały, a najbardziej pachną właśnie te takie sky, ta odmiana gwieździsta, polarna, nie <laughs> wiem jak to się tam zwie. Mam dla Was też gazetkę z Aldiego, no bo byłam na zakupach, to przytachałam sobie gazetkę. W ogóle wszyscy się tak zachwycają alokazją frydek z Biedronki. Kurczę, super sprawa. Ja powiem Wam, że tak Wam wszystkim zazdroszczę tym, którzy mają taki dostęp do tych biedronkowych skarbów, bo tam to się dzieje magia dosłownie. No i to jest to, czego w Niemczech chyba nigdy nie będzie. Chociaż może, no nie można mówić, że nigdy. Nigdy. Kiedyś były alokazje Black Velvet w Już Wam mówię, w Netto, więc i kaladia były w Netto, więc też tak czasem się zdarza, że coś bardziej, coś innego potrafi się trafić, ale to jest rzadkość, naprawdę to jest rzadkość, więc mam tak zazdroszczę tych alokazji, przecież to są tak piękne rośliny, nawet, słuchajcie, ja tam, wiecie, i czytałam te różne nie kupuj alokazji, nie rób tego, nie kupuj jej coś tam, a czemu by nie, kupcie sobie, a może akurat niektórym te alokazje idą bez żadnej większej opieki, po prostu kupią, postawią i rosną, bo mają takie specyficzne warunki w mieszkaniu, nawet nie wiedząc o tym. Inni niestety muszą walczyć tak jak ja i wiecie, kombinować, eksperymentować, w czym będzie jej lepiej, w czym, gdzie postawić, wiecie, czy może w tym, czy w tamtym miejscu i cały czas o nią walczymy, a niektórzy tak postawią w jakimś miejscu, może no, kupiłam w Biedronce, rośnie, a ty tam, wiesz, się trzęsiesz w domu, <laughs> żeby ci rosła. Więc cieszcie się tymi roślinami, jeśli je lubicie, no to czemu by nie, kupcie, zaryzykujcie, co to za strata, jejku, no wiadomo, no pieniądze rzecz ważna, ale też trzeba mieć jakieś takie drobne, mi się wydaje, swoje jakieś, wiecie, no takie drobiazgi, na które trzeba czasem sobie pozwolić, no bo co by z tego życia było, jak już sobie na nic nie pozwolimy, no to to życie już takie do kitu w ogóle. Dobra, ja tu się strasznie rozgadam, pokażę Wam teraz coś, co zachwyciło mnie dzisiaj rano, czyli mój parapet od strony sypialni. W tym czasie ja sobie to trochę ogarnę, więc Wy zobaczcie sobie z muzyczką ten parapecik. Tam jest ta paprotka cudowna, a ja tu chwilkę ogarnę i potem ruszę się i pokażę Wam moją alokazję frydek, bo wypuściła pięknego listka. <laughs> I jest i moja alokazja frydek. Ja ją dostałam od Damiana. W ogóle zobaczcie, tu jest ta bulwka. Ja to chyba, uj, trzasłam drzwiczkami.
Ja Wam ostatnio pokazywałam, że tu jest też druga bulwka, ale spójrzcie, jaki piękny listek wyrósł tutaj. To jest Monstera Stadley Friedrich. O Boże, zapomniałam nazwy, więc na tą roślinę nie zwracajcie uwagi, bo dzisiaj jest o alokazji. Trochę przebrzmiały temat podobno, bo te alokazje to już jakiś czas temu się pojawiły. No ale mimo wszystko, nie? Tu w ogóle jest druga. No i ta, no jak widzicie, ta ma się gorzej. Jak wspominałam, ja walczę o swoje alokazje, a niektórym od tak po prostu pięknie rosną. No i tu mamy tą drugą. Wydawało mi się, że ta bulwka coś się z nią zadziało, więc sadziłam ją do perlitu i ta sobie fajnie radzi. Obok była zwykła, nie z wariegacją. Niestety ta chyba mi zagniła już do końca, zjadła samą siebie i niestety nic z niej nie ma, ale mój Frydziu piękny jest, kurczę, jest, spójrzcie, jakie to maleństwo jest. Ja widziałam, że te biedronkowe skarby to takie giganty były. A ja mam takie maleństwa dwa i się cieszę. I jak widzicie, no nie zawsze idzie nam dobrze, nie zawsze jest nam po drodze, ale coś się dzieje. No to jest piękny listek. Dobra, odpukać w niemalowane. Tak zawsze moja mama mówiła, żeby nie zapeszyć i nie, no wiecie, nie o co chodzi, nie? No, żeby nie zapeszyć. Za to tutaj mamy oblika. Niedawno Wam pokazywałam, że się listek rozwija i ten listek to już prawie jest tutaj. O, to dałam, prawie wyszedł, więc zobaczymy go sobie następnym razem. Ptaszka postawiłam sobie tutaj, myślę, że fajnie wygląda. Tak z daleka chyba dużo lepiej niż tak z bliska, więc może sobie odejdźmy. No tak mocno się... Kurczę, no w telefonie to jest zupełnie inaczej, jak się patrzy na żywo, więc próbuję to tak trochę zbliżyć, ale uważam, że wygląda całkiem uroczo, jakie fajne, jak koraliki się błyszczy. Ja jeszcze miałam tu w planie zawiesić sobie ten łańcuch taki, no łańcuch świetny, nazwijmy to tak, wiklinowy, nie wiem z czego to było. No, ale teraz może zajdźmy sobie na balkon, bo tam Wam chciałam pokazać te przestawione, cudowne rośliny. Kto tu się wygrzewa? Wygrzewacie się, nie? Widzicie? Buldogi się wygrzewają. No one to lubią sobie, patrzcie, nawet tam zabawkę już sobie przyniosły. Zamiatałam ostatnio, patrzcie, Yoshi zawinął mi miotłę. Muszę sobie kupić inną zmiotkę. Kupić sobie inną zmiotkę, bo mi gwint nie pasuje na kij i cały czas ją gubię. Ale ja chciałam Wam pokazać. No patrzcie, petunie. One ostatnio były, tu były petunie, gdzie lobelie, a lobelie były tam z tyłu, albo tak pół na pół, więc je przestawiłam. W ogóle zobaczcie, lawenda się rozkwitła, liści w ogóle nie widać, tylko same kwiaty, tak to wszystko tam rozbujało się i zarosło. No i uważam, że to całkiem fajnie wygląda. Teraz mamy taką jakby naprawdę spływającą kaskadę, bo tam są te takie wyższe pędy od tej petunii, one się oparły o ten i wygląda to nieziemsko. No tak bogato bym to nazwała. Nazwijmy to, że jest bogato, tak wiecie, kwieciście i w ogóle. A tu na górze mamy właśnie te inne petunie, te z takimi pięknymi nakrapieniami na listkach. I wiecie co zauważyłam, że te petunie to kochają podlewanie nawozem.
Jak ich nie podleję nawozem, to trochę gorzej się rozwijają, więc myślę, że tak raz w tygodniu bym naprawdę musiała z konewką, z nawozem sobie przelecieć i je podlać. O, może sobie je obkręcę, tak wiecie, żebym miała fajniejszy widok, nie? Czemu by nie? Bo można obkręcać jak najbardziej. One się ucieszą, wiecie, z takiego przekręcania, chociaż im tutaj światła akurat nie brakuje. Choć myślałam, że będą bardziej spływać z doniczki, ale nie. Te jak mocno są wybarwione kwiatki. No cudnie to wygląda, fajne są, bardzo mi się podobają. Nie wiem, czy nie powtórzę ich w przyszłym roku, ale mamy dopiero czerwiec, nie? Tak normalnie na balkonie kwiaty to tak do połowy października, nawet do listopada u mnie, więc jeszcze dużo, dużo czasu przed nimi. Ja nie wiem, czy one aż tyle postoją. Więc pokażę Wam jeszcze kwitnące lilie. I to jest ta druga odmiana kwitnących lilii. No piękne są, naprawdę są bardzo ładne, ale z tego co widzę, że o, pachną, no troszeczkę, odrobinę pachną, no ale to też już jest taki czas, że po prostu one swój żywot będą kończyć. Te już totalnie przekwitły, ale spójrzcie, coś tam z tyłu <laughs> wyłania, oksalis, no ten tu kwitnie jak szalony. Spójrzcie, ile on ma kwiatów, to jest tak kwitnący mocno egzemplarz, on po prostu nie przestaje, nie poddaje się, cały czas coś nowego tutaj wyrasta i zaczyna kwitnąć. Spójrzcie, tutaj begonie, no one sobie radzą, okej, bym powiedziała, że nawet okej sobie radzą, no nie ma tu jakiejś, wiecie, rewelacji, więc czekam, czy pojawią się jakieś kwiaty, czy nie. Bardzo podobają mi się te takie włochate nóżki u nich, łodyżki. Niestety kaladii ni widu, ni słychu. <laughs> No nic tam nie ma. O, spójrzcie, tu teraz widać, że ten oksalis to zasłania, ale o, teraz widać, ile tu jest nowych tych listków i nowych pączków kwiatowych. Nie wiem, chyba, powiem Wam, że jakby może taka pogoda cały czas była, że wiecie, jest tak ciepło jak teraz, to może te kaladia by się coś wychyliło, ale tak jak jest, no to widzicie, co się dzieje. Natomiast lawenda, cudna, piękna, spójrzcie, rozkwitła się. Pachnie, bardzo ładnie pachnie. No i bazylia. Ta bazylia mnie w tym roku tak zachwyca. Ona tak świetnie wygląda, tak pięknie się przyjęła, przez to, że były właśnie takie chłodniejsze dni. Rozmaryn widzę, że też sobie nieźle poradził. No i papryka. I ją chyba trzeba będzie czymś nawieść. Ja mam coś organicznego, takiego, wiecie, nieszkodliwego. No i tu walcząca jest, słuchajcie, sałata. Sporo jej wzeszło, widać, że no z dnia na dzień jest trochę coraz większa, ale wiecie, to już nie jest taki czas na sałatę. Te chłodniejsze dni były trochę lepsze dla nich. Szałwia również cudowna. I co? Ostatni oksalis, ten, który tu stoi, on sobie fajnie radzi.
Co tam widziałam? Szczypawicę w ziemi. No patrzcie. Tam zasuwa w ziemi szczypawica. O, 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 o. Uciekła. Fajny jest ten szczawik, tylko on mi się wydaje, że on, no to jest chyba jedyny egzemplarz, jaki przetrwał i... O, widzieliście? Boże święty, jaki robak. Tam jest ich pewnie ze dwa albo trzy chaty sobie założyły. No nie. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Albo o, widzieliście, jak zasuwał? Dobra, idziemy od tej doniczki. Wiecie, ja się nie boję, ale tak trochę niefajnie, nie? Mimo wszystko, co my tu mamy? A, przekwitnięty oksalis, o, z resztkami mszycy. Ja to pryskałam, więc wiecie, no zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Dobra, tu mamy lawendkę i może jeszcze zerkniemy sobie powojnika, bo on wciąż fajnie kwitnie. Powojnik natomiast wygląda tak, z tymi petuniami i lobeliami, fajnie się to prezentuje, ale widać, że jemu takie mocno ciepłe dni to niezbyt służą. On się wtedy, on szybciej przekwita, ale zobaczcie, jeszcze są pączki kwiatowe. Nie do końca jeszcze się pozbyłam mszycy, mimo tego, że psikałam dwa razy, ale wiecie, to jest tak gęste, tu jest tego tak dużo, że ciężko się tego na raz pozbyć, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Coś mi się wydaje, że tak, przesuszyłam tutaj lobelię, widzicie? No, jak tak leję konewką, to akurat tej roślinie tu z tyłu się dostaje mniej wody i widać, że ona na tym ucierpiała mocno. Chociaż może one wszystkie są takie trochę zabidzone, bym powiedziała, te lobelie. No nic, ale ja to wczoraj podlewałam, więc nie wiem, o co chodzi. Sypie się teraz. Muszę sobie kiedyś przyjść właśnie z kawą na spokojnie, może jak nie będzie takiego słońca i pousuwać te przekwitnięte kwiaty. A na sam koniec bida z nędzą i totalna rozpacz, czyli mój oksalis. Ten taki piękny, z nasionek hodowany, nie wiem, czemu mi się telefon sam przekręca. Wypuścił jednego kwiatka, ja to chyba pousuwam, w ogóle go trzeba by podlać, to wtedy on by dużo lepiej wyglądał, a widzę, że ja tak jak jechałam z konewką, patrzcie, ja tych filodendronów nie popodlewałam, więc to też będę musiała załatwić. Więc zaraz przyjdę z konewką i podleję tą roślinę i te dwie, które są tam obok, bo one również by tego podlewania <laughs> już wymagały. Zapomniałam chyba, wiecie, że przez suszarkę jakoś tak gorzej się tam dochodzi, jak jest suszarka, ciężej tam. Zobaczmy sobie, co my mamy tutaj w tym Aldi. Może ktoś byłby zainteresowany. Oczywiście wielka tajemnica przyszłego tygodnia, po ile będą czereśnie i truskawki. <laughs> Słuchajcie, to jest tak ekscytujące. Nie wiem, czy lubicie melony, ale ten chyba mi dosyć nawet smakuje, chociaż wcześniej nigdy nie byłam takim wielkim fanem. Dobra, co my tutaj mamy? No oczywiście spożywka, więc jakby ktoś był ciekawy, to proszę bardzo, spożywcze rzeczy wychodzą w takich cenach, nie innych. I to są te, wiecie, promocyjne ceny lub ceny z reklamy, bo to różnie też z tym akurat bywa. Tu mamy trochę alkoholi, no i one są już przecenione. Dobra, co tu ciekawego jeszcze jest? No takie podstawowe rzeczy, jakby ktoś już, wiecie, za pierwsze ten weki się brał czy coś. Mamy cukier w promocji, chociaż nie, bo to nie jest kryształ, to jest brązowy jakiś zwykły.
Chyba przejdziemy do kolejnej strony. Przeczyściłam sobie w międzyczasie aparat. Chyba wydaje mi się, że teraz trochę lepiej widać. O, proszę bardzo, tu jakby ktoś chciał sobie odświeżyć łazienkę, trochę kolorów pozmieniać, ręczniki zawsze na czasie. O, szampony, czemu by nie, może, plastry, sezon. O, patrzcie, moda damska, takie całkiem nawet przyjemne te spodnie, wyglądają na takie fajne, bym nawet powiedziała. Tu trochę dla panów, o, i coś, co wszyscy roślinomaniacy lubią. Bardzo lubię, to jest klon japoński, trawy, zawsze fajne. Shorty jeansowe, jakby jednak ktoś nie miał, a chciał zakupić, to też są, będą pościele. Ja to zawsze lubię sobie popatrzeć na pościele. Niestety Aldi ma takie dosyć małe rozmiary, jeśli chodzi o pościel i nigdy, bardzo rzadko są 2,20. Co tu mamy? O, no nie, ale takich ratanowych to jednak bym chyba tutaj nie chciała. Chociaż może. No nie, nie wiem. No wiecie, to zamiast jajek, nie? Jak ktoś ogląda mnie na bieżąco, to wie, o co chodzi. Dobra, mamy budki do pływania chyba. Tak, budki do pływania dla małych dzieci, jakieś zabaweczki, ubranka dla dzieci. I powiem Wam, że Aldi jakościowo ma całkiem niezłe te swoje produkty. Więc zazwyczaj jest to czysta bawełna i tak dalej i cenowo też to nieźle wypada. Dobra, co my tu mamy? Kolejne jakieś dla roślinomaniaków. Aha, to jest paulownia, tak mi się chyba wydaje, że to tak się nazywa. Mamy jakieś roślinki różne, nie jest napisane, co dokładnie będzie, więc ciężko powiedzieć, na pewno będzie róża i będzie lawenda. I te kocyki są bardzo fajne. Tu mamy jakieś pierdy do telefonów. No i przechodzimy ponownie do produktów spożywczych. O, Haribo. Kto lubi Haribo? O, suszone mango chyba. Nie jadłam nigdy suszonego mango. Może lepiej nie próbować, bo wiecie, jeszcze zasmakuje i to pewnie super dużo cukru ma w sobie, kalorii tyle, że hu, hu, hu. A potem się człowiek wciąga i tak chrupie, chrupie, wiecie, o co chodzi. Kawa, jaka wielka, za dwie dychy, 2,4 kilo, no proszę. Dobra, tu jakieś wrapsy, frytki, no takie coś na szybko do zjedzenia w domu. No i w sumie za wiele tu coś ciekawego tu jakoś nie ma. No nic mnie tak bym powiedziała nie urzekło, żeby biec w poniedziałek wprost do Aldiego. To już jest w ogóle od soboty, stroje kąpielowe. Więc no, zapowiada się taki normalny tydzień. Żeby film dzisiaj się wyświetlił, to jednak muszę się troszeczkę sprężyć. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu. Hoja jeszcze nie rozkwitła, choć powiem Wam, że te pączki są coraz, coraz większe, no i to się wydarzy na pewno na dniach. To takie drobiazgi, ale jak cieszą, wiecie, o co chodzi. W ogóle tu obok mnie jest tajka, ale to wiecie co, Tydzień jest długi, może uda mi się jeszcze wrzucić jakiś film w piątek, może go nagram wcześniej w czwartek, żeby on się wyświetlił tak całkiem normalnie po południu. To przejrzymy sobie właśnie tajkę. Powiem Wam, że Monstera variegata wypuszcza również dwa nowe liście, po prostu szał. Niby tego światła nie ma za dużo, a jednak rośliny to korzystają z tego, co jest, więc to mocno cieszy. Mam nadzieję, że przegląd gazetki z Aldiego również Wam się podobał. Sama byłam ciekawa, co tam jest, dlatego ją wzięłam. I co, ja już się będę z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia lub w sumie wieczoru, jeśli uda mi się wyświetlić dzisiaj ten film. I co, do zobaczenia kolejnym razem. Pa!